Małopolskie małe i średnie firmy mogą liczyć na wsparcie regionu w rozwoju swojego biznesu. Jednym ze sposobów takiego wsparcia jest umożliwienie firmom pokazania swojej oferty podczas renomowanych międzynarodowych imprez targowych, obejmujących swoim zasięgiem cały kraj. Samorząd województwa pokrywa 90% kosztów udziału firm w takich wydarzeniach, organizuje spotkania biznesowe oraz zapewnia wsparcie promocyjne. Inicjatywa Małopolska na Targach Innowacji realizowana jest od 3 lat. W tym roku wsparcie otrzyma kolejnych 30 przedsiębiorców. W pierwszej połowie czerwca pierwsza piętnastka wzięła udział w targach ITM Polska, które odbyły się w Poznaniu. Targi te to wiodące wydarzenie w Europie Środkowo-Wschodniej, kompleksowo prezentujące ofertę polskiego i światowego przemysłu.
Targi dedykowane są rozwiązaniom przemysłowym, a my jesteśmy firmą, która nasze działania właśnie kieruje do przemysłu, dlatego prezentujemy tutaj ofertę firmy Atmat po to, aby pozyskać kontakty biznesowe potencjalnych klientów.
Oczekujemy, że nasza firma zostanie bardziej rozpoznawalną na arenie, przynajmniej tutaj ogólnopolskiej. Mamy nadzieję też zdobyć innych klientów spoza Polski i jakby powoli wdrażać nasze produkty tutaj na rynku.
Bardzo fajne miejsce, żeby poznać właśnie nowe firmy, zobaczyć, czym firmy się zajmują. Bardzo dużo jest takich innowacyjnych tutaj branż, można bardzo dużo ciekawych rzeczy zobaczyć.
Te targi przyjeżdżamy głównie po to, żeby nawiązać nowe współpracę z potencjalnymi nowymi odbiorcami, ale też w zakresie kooperacji i usługodawstwa.
Wielu firm jest to możliwość w ogóle rozpoczęcia przygody z targami. Dla nas to już jest tam kolejna impreza, ale mimo wszystko korzystamy z tej pomocy. Uważam to za pożyteczny zabieg. Oczekujemy zwiększenia prestiżu naszej firmy, rozpoznawalności naszej marki.
Mamy nadzieję, że w związku z obecnością naszej firmy na targach pozyskamy nowych klientów, głównie zagranicznych, ale też z rynku krajowego oraz że poznamy nowych dostawców.
Firmy, które pod szyldem Małopolski wzięły udział w poznańskich targach, swoją działalnością wpisują się w jedną z małopolskich inteligentnych specjalizacji, którą jest produkcja metali i wyrobów metalowych oraz wyrobów z mineralnych surowców niemetalicznych. Zostały one wybrane w otwartym i konkurencyjnym naborze, w którym jednym z kryteriów była innowacyjność. Kolejna szansa dla przedsiębiorców zaprezentowania się przed polską i międzynarodową publiką już w październiku podczas krakowskich targów Composite Expo. Zapraszamy!